Prosiliście o propozycję zestawu za około 5-5,5 tysiąca złotych. Wielu z Was także chciało, żeby oparty był on o podstawkę Intela. Oto on. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Zestaw, który za chwilkę dla Was zaprezentuję i przetestuję, kosztuje niecałe 5300 zł. Pozwólcie zatem, że na początek omówię Wam wszystkie podzespoły, jakie do niego dobrałem. Zaczniemy od procesora, jednostka pewnie dobrze Wam znana, Intel Core i5 9600K, czyli 6 rdzeni, 6 wątków z odblokowanym mnożnikiem i procesor ten będzie podkręcony na wartość 4,8 GHz. Schłodzimy go kulerem Thermalright Macho, rewizja B, która jak widać nie zasłania banków pamięci, także gdyby ktoś w przyszłości chciał dorzucić kolejne dwie kości, nie będzie z tym najmniejszego problemu. Wszystko to posadzimy na płycie Gigabyte Z390 Gaming X z całkiem sensowną sekcją zasilania, także nie będzie problemu z podkręceniem na niej procesora. Układ dźwiękowy, jaki się na niej znalazł, to Realtek ALC 892, być może nie najwyższa półka, ale nie jest to najsłabsza dźwiękówka. I warto także wspomnieć, że płyta ma dość bogato wyposażony panel wyjść na tyle. Pamięć RAM to HyperX Fury, dwie kości po 8 GB, taktowanie 3200 MHz i opóźnienia CL16. Co do dysku, postawiłem na jednostkę SSD o pojemności 1 TB na złącze M2 Plextor M8 SE. Karta graficzna MSI Mech RX 5700, jak widać niereferencyjny układ chłodzenia, który posiada dwa śmigła, niestety nie jest to chłodzenie półpasywne. Nasz zestaw zasili Be Quiet Stride Power 11 o mocy 550 W, jednostka w pełni modularna, certyfikat 80 plus Gold i japońskie kondensatory. A wszystko to zamknąłem w obudowie MSI Vampiric 010M, która posiada panel z hartowanego szkła, jak i podświetlenie RGB. Tak wygląda moja propozycja komputera za około 5300 zł. Pamiętajcie, jest to propozycja, nie jest to wyrocznia. A teraz zapraszam Was już na testy. Te wykonałem w kilku wymagających grach, w tym dwie nowości, Gears 5 i Borderlands 3 w dwóch rozdzielczościach 1080p i 1440p.
To, że na takim zestawie w rozdzielczości 1080p pograć sobie będzie można w każdą praktycznie grę na wymaksowanych ustawieniach, nie powinno nikogo dziwić, ale i w 1440p, gdybyście taki monitor chcieli kupić, możecie również bardzo komfortowo sobie pograć. No może poza Borderlands 3, ale tutaj to nie jest kwestia wydajności zestawu, a bardziej optymalizacji gry. Warto też wspomnieć o Gears 5, gdzie jest wsparcie dla Async Compute i tutaj jak widać karta RX 5700 bardzo dobrze sobie w tym tytule radzi. Co do temperatur na procesorze, mimo dobrego chłodzenia, te potrafiły sięgać ponad 70 stopni Celsjusza. Na karcie graficznej maksymalnie 75, przy czym obroty wentylatorów wkręcały się na poziom około 1800. Z pewnością temperatury byłyby niższe, gdyby nie to, że w obudowie zainstalowany jest tylko jeden wentylator, który wyciąga ciepłe powietrze na zewnątrz, także gdybyście chcieli tą obudowę kupić, to z pewnością warto zainwestować dodatkowo jeszcze w co najmniej jeden wentylator, który zamontujecie na jej przodzie. I druga rzecz, która obudowy dotyczy, to niestety nie ma ona żadnego filtrowania na przodzie i często będzie trzeba do niej zaglądać, żeby wyczyścić wnętrze z kurzu, zwłaszcza że macie panel z hartowanego szkła i wszystko będzie widać. Kultura pracy całego zestawu pod obciążeniem bardzo przyzwoita, bo z odległości 30 cm sonometr pokazał wartość około 38 dB. Rzecz jasna, w tym komputerze możecie dokonać kilku zmian w konfiguracji, żeby podnieść jego wydajność, chociażby zamiast dysku NVMe kupujecie mniejszy dysk SSD o pojemności, dajmy na to 240 GB, do tego jakąś talerzówkę o pojemności 1 TB i zaoszczędzone pieniądze dokładacie do lepszej karty graficznej. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie na temat mojej propozycji. Napiszcie również, jakie kolejne zestawy, w jakiej kwocie chcielibyście, żebym dla Was przetestował. Także ode mnie na dzisiaj to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.